Kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Nie było mnie tu miesiąc, ale muszę powiedzieć, że szkoła mnie pokonała. Ten przedmiot, który robiłam teraz, był bardzo intensywny, zawierał dużo materiału. No i trzeba było po prostu się tylko na tym skupić. Oczywiście pomiędzy pracą, obowiązkami domowymi. I to tak po prostu wyszło. Ale już jestem po. I słuchajcie, jesteśmy na wakacjach. Na takich krótkich wakacjach, bo od soboty do środy. Dzisiaj jest poniedziałek, już jesteśmy tutaj dwa dni. Fajnie się zrelaksowaliśmy, odpoczęliśmy. Jest rano, ja już się zebrałam, czekam na Mateusza. Zaraz wyjdzie i idziemy, słuchajcie, po kawkę. Nic tutaj, e, znaczy mamy, wiecie co, mamy ekspres, e, mamy czajnik, ale stwierdziliśmy, to wszystko było w, e, wiecie, w wyposażeniu pokoju, ale stwierdziliśmy, że my nic na tych wakacjach nie robimy, tylko sobie właśnie będziemy chodzić rano i kupować, a mamy wszystko bardzo blisko. Wstanę, odwrócę się i zobaczcie, tutaj może wam coś zobaczycie, o, widać. O, przerwa na osę. Poleciała. Słuchajcie, jesteśmy nad jeziorem, em, w górach, w Upstate New York, Lake George. Mateusz wyszedł. Ok, idziemy i zaraz wam więcej poopowiadam. Idziemy na kawę. Nie wzięłam sobie okularów. Słońce świeci prosto w twarz, no ale trudno. Mamy tutaj wszystko bardzo blisko. Tu nad tym jeziorem jest to bardzo fajnie zorganizowane. Jest małe miasteczko zrobione i tam są wszystkie restauracje, wszystkie kafejki. Także naprawdę wszystko jest pod ręką, można powiedzieć. I teraz sobie właśnie zmierzamy po kawusię. Mamy tutaj w hotelu Marriott jedną kawiarnię, po drugiej stronie ulicy mamy drugą kawiarnię. Zaraz już tam dojdziemy. Gdzie idziemy? Do której idziemy kawiarni? Do tej co wczoraj rano, czy do tej co po południu? I taki mamy spokojny poranek. Kupimy sobie kawkę i weźmiemy was nad jezioro. To sobie wypijemy kawkę z widokiem.
Chcę zobaczyć, jaką tu mają.
Tutaj, a to taki tutaj pewnie jest, wiesz, taki standard amerykański. Jedynie co, no to mamy tutaj problem z jedzeniem. Ale my mamy, kochani, problem z jedzeniem wszędzie, gdzie, nie, gdzie byśmy nie pojechali. Chcesz wejść, to zobacz, czy mają maszynę.
Dlatego, że no, amerykańskie jedzenie, wiecie, jest niezdrowe. Wszystko jest smażone. Mają dużo owoców morza, ale są smażone. A wiecie, my tak za smażonym jedzeniem średnio przepadamy, szczególnie na wyjazdach, bo te oleje są używane długo. Nikt nie chciałby się tu źle poczuć. Mają? Okej. No to dzisiaj kupujemy jeszcze w innym miejscu. Odwracam kamerę i wchodzimy razem. Jakiś breakfast tu też mają. To jest ta kawiarnia. Mateusz poszedł do środka kupić, ja tam nie weszłam, znaczy weszłam, ale wyszłam, bo jest bardzo ciasno. A to jest chyba przy takich e, domkach, pawilonach, no nie wiem jak to powiedzieć, do wynajęcia. My tutaj mieszkamy dosłownie dwie minuty piechotką. Stąd akurat widać nasz hotel, ale tam w oddali później jak będziemy wracać, to wam pokażę. Właśnie w tym miejscu, w tej części e, jeziora są hotele, kempingów tutaj nie ma, tylko są e, kabiny, kabiny, hotele, można sobie to wszystko wynajmować i prawie wszystkie tutaj mają prywatną plażę, dlatego jest fajnie, dlatego też się zdecydowaliśmy tutaj zostać, bo mamy właśnie prywatną plażę i, i kajaki, i leżaki, i basen. Także naprawdę nie trzeba nic więcej już, o niczym więcej myśleć. Wejdę do cienia. Oko mi łzawi strasznie. I co? No i czekamy na Mateusza. Jeszcze wam powiem, że pokój yy, nie jest za nowy, ale ja to wiedziałam, wiecie, jak bukowałam ten hotel, bo, no bo zdjęcia były, także na, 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 tym, na zdjęciach widać. Ale ogólnie położenie tego hotelu jest yy, najlepsze ze wszystkich tutaj, dlatego że mają bardzo fajną plażę. I wczoraj sobie wzięliśmy, słuchajcie, kajaki i popływaliśmy właśnie tutaj wzdłuż tego jeziora zobaczyć na te inne hotele. I rzeczywiście zrobiłam dobry research, bo, bo nasza plaża jest najfajniejsza. A co jest w ogóle najfajniejsze dla mnie prywatnie, to słuchajcie, jest to, że woda jest płytka bardzo długo. Tak wiecie, może dotąd.
<laughs> Go, go. Jest normalnie prawie do połowy jeziora. Także ja mogę sobie spokojnie pływać i, i szaleć, i bawić się bez stresu, że jak wiecie, popłynę za daleko, to nie dotknę dna. A ja się tego boję, wiecie, ja umiem pływać, ale na takiej powierzchni bardzo bezpiecznej. Do tego, słuchajcie, to um, jezioro jest bardzo czyste. Właśnie w połowie jeziora jeszcze widać dno. Także to jest bardzo fajne, a nie śmierdzi w ogóle. W ogóle nie czuć mułem. Tak jak wiecie, nam się kojarzy jezioro z takim zapachem właśnie mulastym. Tak tutaj w ogóle um, nie czuć. I woda jest tak nagrzana, <laughs> że naprawdę jak się wejdzie, to się nie chce z niej wychodzić. Mamy basen, tak jak wspominałam, ale wiecie co, nawet tam się nie chce do tego basenu iść, bo skoro jezioro jest tak fajne, no to z tego korzystamy. Dobra, idę do środka, może trzeba Mateuszowi pomóc, bo co on tak długo tam siedzi. Jest kawusia, ale jest tak gorąca, że aż się trzymać nie da. No ale może doniesiemy. No rzeczywiście, no ale mam bliziutko. Let's go. Witajcie nad jeziorem Lake George. Zobaczcie, jak my to mamy pięknie. Już się ludzie kąpią. Cudnie, prawda? Idziemy sobie tam na stoły, teraz usiądziemy. Wiecie co, ta kawa rzeczywiście jest strasznie gorąca. Chyba muszę ją na chwilę tu postawić, bo mnie ręka parzy.
Jedziemy tam?
No, tam. Jeszcze wam tak pokażę. Ogarnę ekranem całą tą plażę. Ale jest gorąco. No, udała nam się pogoda. Um, bardzo nam się udała pogoda. Myślałam, że będzie troszkę chłodniej, ale jest super. Usiedliśmy sobie tutaj pod takim parasolem. Jest bardzo już gorąco. Przeszłam się kawałek i jestem spocona. <laughs> Wczoraj mnie troszkę mm, przypaliło dekolcik. Chociaż byłam wysmarowana, ale jednak byliśmy praktycznie cały dzień na słońcu wczoraj. Kurczę, nie mogę patrzeć. Zrobiliśmy sobie wczoraj taki właśnie dzień na zewnątrz i praktycznie od rana do wieczora. Wróciliśmy do domu, do pokoju. To była która godzina pół do dziewiątej? Byliśmy na zewnątrz. Jedynie co, to wiecie co, przychodziliśmy do domu się przebierać. A to w strój kąpielowy, a to w ciuchy, a to w strój kąpielowy, a to w ciuchy. I tyle.
Są tutaj sporty wodne. Można sobie, wiecie co zrobić? Jak się na to mówi? Jak oni nazywają? Surf?
Air surf? Nie wiem.
Coś takiego. No nieważne. W każdym razie jest motorówka, do której jest przypięty taki spadochron, czy jak się to nazywa? Paralotnia?
Spadochron bardziej.
Spadochron takie, no. I ta łódka ciągnie właśnie ten spadochron i tam siedzą dwie osoby. I, i można sobie zrobić taką um, atrakcję. Są e, statki parowe, bardzo fajne. Pójdziemy dzisiaj, to Wam nagram. Ale jetski tutaj nie widzimy. Będziemy, dzisiaj chyba pojedziemy troszkę dalej. Mateusz chce sobie pożyczyć jetski. Trochę sobie poszaleć po jeziorze. No tak jak mówiłam, wczoraj mieliśmy kajaki. Może dzisiaj sobie też weźmiemy kajaki, albo jutro. Dzisiaj jest spokojna woda. Wczoraj wiał wiatr i te kajaki były takie trochę szalone, ale było fajnie. No dobra, pijemy kawę i może sobie pójdziemy na śniadanie? Zobaczymy. My raczej nie jesteśmy osobami, które śniadanie jedzą, ale tutaj u nas właśnie przy tym hotelu jest restauracja i można, można iść na śniadanie, także zobaczymy. Zobaczymy, co po tej kawie powie nam brzuszek. <laughs> Przyjechaliśmy wynająć skuter wodny. Mateusz jest w środku, załatwia formalności i zaraz mamy zejść tam w dół do plaży i, i wiecie co, i będziemy mieć jeden skuter, będziemy sobie razem tam siedzieć i na drugim skuterze jest opiekun, można to tak nazwać, który nas poprowadzi w miejsce, gdzie można sobie poszaleć właśnie na tym skuterze wodnym, bo ogólnie tutaj dowiedzieliśmy się, że na tym Lake George skutery mogą mieć jedynie rezydenci, czyli nie można sobie przywieźć swojego skutera. Wiecie, tutaj wiele osób posiada swoje skutery wodne, ale niestety, nawet mimo tego, że mamy, nie możemy ze sobą przywieźć. Znaczy my nie mamy, ale dużo ludzi ma. I no i tutaj trzeba wynająć. No i, no i trudno, no jest co jest. Nie ma takiej trochę wolności, że można sobie, wiecie, po swojemu poszaleć, ale that's okay. Myślę, że będzie fajnie. No, jest gorąco, powiem Wam. Dzisiaj jest e, bardzo gorąco i nie ma wiatru. Wczoraj było również gorąco, ale przynajmniej był wiatr. Trudno. Dobrze, że się nasmarowałam. Wiecie co, ja nie jestem fanką <laughs> takich sportów, czy to wodnych, czy jakichś ekstremalnych innych sportów. Jestem z tych ludzi ostrożnych. Za to Mateusz, mój mąż, jest ekstremalny, lubi wszystko szybko i wysoko i wiecie, wszystko, co ja nie lubię. No ale namówił mnie dzisiaj, żebym z nim poszła na te jetski.
No niby ma się zachowywać grzecznie, jeździć spokojnie. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zostawiamy rzeczy i idziemy tam na plażę czekać na jetski, aż wrócą. I wtedy się przesiądziemy. My już po jetski, po skuterach wodnych. Wiecie co, było bardzo fajnie. Cieszę się, że Mateusz mnie namówił. Bałam się bardzo. <laughs> Bardzo się bałam, bo ja takich rzeczy się boję. E, ale było fajnie. No niestety nic nie nagrałam, bo zostawiliśmy, em, zostawiliśmy, słuchajcie, nasze rzeczy w samochodzie. Ale mam parę zdjęć. Ten pan, który był z nami, nam zrobił, także tu wam wstawię te zdjęcia. Przyszliśmy sobie teraz na kawkę, na lunchik. Zamówiliśmy sobie sałatę z kurczakiem. Mateusz wziął zupę, no i kawę. Ale wiecie co, tutaj z kawą też jest problem. <laughs> Bo nie wszystkie restauracje mają ekspresy do kawy, tylko takie kawy przelewowe, takie zwykłe, wiecie. Może nie tak aromatyczne. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie ta kawa dobra. Wypijemy sobie tą kawę, zjemy sałatkę i wiecie co, byliśmy podjechać, byliśmy, podjechaliśmy zobaczyć rowery. Miejsce, gdzie można wypożyczyć rowery i sobie wypożyczymy rower teraz i troszeczkę pojeździmy rowerem. Zobaczymy, no. Ja nie jestem jakąś sportsmenką, nie mąż. I ta restauracja ma swój, można powiedzieć, parking. <laughs> Na łódki można tu sobie podpłynąć i sobie zjeść posiłek i płynąć dalej. Bardzo tutaj ładnie. No to jest taka amerykańska solina. Powiem wam, że widoki na tym jetski były no wyśmienite po prostu. No ale szkoda. Nie brałam nic, słuchajcie, cennego, bo nie miałam gdzie tego położyć, a wiecie jak to jest. Można wpaść do wody. Przyszły nasze kawy, ale wiecie co, dobra ta kawa. Nie ma co marudzić. Trochę tak, wiecie. Lubimy sobie pomarudzić, ale nie ma co, trzeba najpierw spróbować. Jesteśmy tutaj już trzeci dzień i powiem wam, że jest bardzo fajnie. Zanim tu przyjechaliśmy, to oglądałam dużo filmików nakręconych, wiecie, przez ludzi normalnie tak, co tu robić, jakie są atrakcje. I jakoś takie miałam odczucia, że może być średnio. Nie wiem, czy ci ludzie po prostu tak nagrywali, czy, czy po prostu jakoś tak wyszło samo. Ale to, co zastaliśmy tutaj, to nas naprawdę pozytywnie zaskoczyło, bo jest przepięknie.
Pójdziemy później do tego village. Tutaj jesteśmy w tym village właśnie nad tym jeziorem. Tu się wszystko dzieje. Takie trochę krupówki, <laughs> jak w Zakopanem, nie? No tak, no wszystkie sklepiki są, restauracje, kafejki. Tak to jest u-, usytuowane w jednym miejscu, że jak się przyjedzie, to można tutaj wszystkiego doświadczyć. Fajnie, bardzo fajnie, naprawdę. I powiem Wam, że zdecydowałam się, że pójdę na boata, na łódkę. Mają tutaj parowe takie właśnie statki duże. Ja miałam przez długi czas chorobę lokomocyjną i unikałam takich rzeczy, bo raz, słuchajcie, chcieliśmy się, chcia-, raz przejechaliśmy, przepłynęliśmy z Jersey City na Manhattan. To jest dosłownie pięć minut albo może siedem minut cruise. I ja tam mało nie umarłam na tym cruisie i wtedy się tak wystraszyłam i o, na parę lat trzymałam się z daleka w ogóle właśnie od, od takich rzeczy jak łódki, statki. Ale dzisiaj na tym jet ski no były fale i bujało i Mateusz je-, dosyć szybko czasami, wiecie, jechał, płynął i nas podrzucało do góry i na boki i byłam okej. <laughs> Nie? No i chyba jutro zaryzykuję, ale jeszcze nie pójdę tak na żywioł, tylko są w Walgreensie tutaj właśnie u nas w takiej ale aptece plasterki, które się przykleja za uchem i mają pomagać właśnie na chorobę lokomocyjną. Także tak zrobię, bo fajnie, fajnie by było tego doświadczyć. Na tym statku jeszcze są takie organy parowe. Jutro to wszystko Wam ponagrywam, jak, jak pójdziemy. A teraz czekamy już na sałatki, jesteśmy głodni, jeszcze nic nie jedliśmy, już jest dwunasta godzina. I po tych atrakcji-, atrakcjach wszystkich um, chce nam się po prostu jeść. Bardzo dobre sałateczki, ale coś tu wiatr nam wieje bardzo, nie? <laughs> Ale przyjemnie, jest bardzo przyjemnie. Smacznego! I teraz zmierzamy już do wypożyczalni rowerów. Niestety bateria mi pada, także już nie ponagrywam, ale widzimy się jutro w kolejnych atrakcjach. Przyszliśmy na plażę i mieliśmy szczęście, bo były ostatnie dwa wolne leżaki. Bardzo dużo ludzi dzisiaj, dzisiaj albo wczoraj przyjechało nowych i jest pełne obłożenie. Dużo rodzin z dziećmi, bardzo dużo dzieci jest. Ale to jezioro jest przyjazne dzieciom, bo tak jak wspominałam wcześniej, jest płytko.
Fajnie, posiedzimy sobie chwilę i zaraz idziemy do wody popływać. No ja jestem naprawdę zadowolona, bo mogę sobie pływać bez strachu. A tam są kajaki. Właśnie wczoraj sobie nimi popływaliśmy. Tutaj jest domek. Do tego domku się po prostu idzie, podaje się numer pokoju. I trzeba sobie zarezerwować, no bo jest jednak, no, jest obłożenie i ludzie z chęcią właśnie biorą te kajaki. I można sobie fajnie popływać. Jest restrykcja, jak daleko można odpływać, ale myśmy wczoraj trochę złamali te zakazy i nikt nic nam nie powiedział. No i kochani, jak to na wakacjach, nadszedł czas kolacji, plażowanie, jedzenie, zwiedzanie. I tak to się tutaj nam życie toczy. Przyjechaliśmy na kolacyjkę, słuchajcie, do miejsca, gdzie wędzą mięso. Barnsider. Zaraz wam odwrócę kamerę i pokażę, jak to wygląda. Idę, idę, już Mateusz się za mną ogląda, bo słuchajcie, jest strasznie chyba zgłodniał. Ładnie tutaj, piękne kwiaty. I fajnie, że można siedzieć na zewnątrz. No pachnie ładnie. Jest karta, zaraz przejrzymy. O, French onion soup. Wiecie co, na tym wyjeździe tą zupę francuską cebulową w każdej restauracji jem, no i chyba tutaj ta też zjem. Żebym miała porównanie. No wczoraj jadłam zarąbistą, wyśmienitą, najlepszą. Zobaczymy, czy, czy ta dorówna. Okej. Zaraz wybieram. Na co mam ochotę? Mateusz ma ochotę na żeberka. Ale może jak poczyta sobie tutaj tą kartę, to zmieni zdanie. Zupka jest, no ładnie zapieczony serek. Zaraz spróbujemy. Próbujemy zupkę. Kolor już jest gorszy niż wczoraj, muszę powiedzieć. No. Wczoraj jadłam taką pyszną tą zupę cebulową. Bardzo ciemny wywar i taki klarowny jak rosół. I bogaty smak, i ser taki, wiecie, troszeczkę um, śmierdzący, tak dobrej jakości. A tutaj, a tutaj jest okej. Nic takiego, wiecie, ciekawego, ale no da się zjeść.
Jest zapieczona, ser się fajnie ciągnie. Może być, no ale to nie jest to, co wczoraj. Wczoraj naprawdę, już się powtórzę, ale była przepyszna ta zupa. Tak was ustawiłam trochę bokiem, bo tak słońce jakoś, wiecie, to świeci, że prześwietla cały ekran. No dobra, jemy. Jeszcze przynieśli nam taki chlebek, cornbread. Lubię cornbread. To zjem sobie jeszcze z tą zupką ten cornbread. No i czekamy na nasze główne dania. Dotarło nasze jedzenie. Mateusz ma trzy różne mięsa wędzone. Ma rybsy, a czy to są um, żeberka, wołowina i wieprzowina. Warzywka sobie wziął i wziął sobie kukurydzkę, kukurydzę. A ja mam trochę takie dzianki, bo wziąłem sobie frytki. To jest y, pół kurczaka wędzonego w jakimś sosie. Zobaczymy. No i mam taką, wiecie, surówkę standardową. Także smacznego. Ale tutaj jest cisza i spokój. Mateusz skoczył do wody. Słońce wstaje, mamy poranek. Ktoś sobie tutaj wypływa na kajaki. Jezioro jest bardzo spokojne teraz. Tafla wody. Pięknie. Pokażę Wam jeszcze z perspektywy plaży, jak ten hotel wygląda. Tu się wchodzi do góry. My mamy akurat pokój w tym budynku. Nie mamy balkonu, ale mamy widok na basen. Tutaj są balkony i tu chyba są jakieś większe apartamenty, bo tam widzę, że trochę więcej ludzi jest, to może mają po dwa pokoje. O, tu się schodkami właśnie schodzi do plaży i zobaczcie, tutaj są leżaki. Tu są nawet grille tam w oddali. Można sobie robić grilla. Są stoliki. No i tu zaraz są łódki. Z tej strony też już są łódki. I co, fajna woda? Słoneczko pięknie świeci. A tutaj basenik. W tym budynku naprzeciwko jest restauracja. Na dole, na górze są też pokoje.
Na razie jeszcze jest spokój, ale wiecie co, jak dzień się zacznie, to basen jest pełen ludzi. Jak widzicie, jestem już w domu, wróciliśmy. Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Szybko nam minęło, bo było bardzo fajnie. No ale czas powrócić do rzeczywistości. I słuchajcie, nie nagrałam statku, bo zapomniałam e, telefonu i no i niestety <laughs> już się nie wracaliśmy. Ale to tylko świadczy o tym, że się naprawdę denerwowałam. Ale tak jak Wam wspominałam, kupiłam taką opaskę na nadgarstek tutaj. Um, taka trochę akupunktura, bo ta opaska jest uciskowa, jeszcze ma taki plastikowy guziczek, który dociska do ciała. No i wszystko było ok. Wyobraźcie sobie, że nic mi nie było. Miałam um, świetny czas, dobrze się bawiliśmy. Cieszę się, że, że się zdecydowałam, bo były widoki, bo były piękne widoki po prostu. I, I już wiecie co, jesteśmy w domu. Jeszcze na powrocie stanęliśmy w takim małym miasteczku Saratoga Springs. Tam produkują wodę mineralną, także zajechaliśmy tam, mieliśmy super kolację. Tutaj Wam wstawię naszą ostatnią pożegnalną kolację z wakacji. Bardzo dobre, słuchajcie. Mateusza też. Mateusz ma rybę, ma halibuta dzikiego, dziko złowionego na Alasce, tak?
Tak.
Um, muszle z Maine chyba i krewetki. Maine to jest state tutaj u nas w Ameryce. Właśnie bardzo znany z owoców morza. A ja mam tutaj taką zupę mm, z owocami morza. I są, jak widać, krewetki, są małże, są eskalopsy, mm, ośmiornice, są um, muszle jasne jeszcze do tego. No i jest krab. I chyba tyle. A nie, i jeszcze są e, kalamary. Bardzo dobre. Bardzo dobre, tylko strasznie gorąco. Jak widzieliście, było pysznie. I teraz jeszcze Wam pokażę, co przywiozłam. Kupiłam sobie oliwę, kupiłam sobie... Yy, co to jest? To jest, słuchajcie, ocet winny z czarną porzeczką i jest pycha. Kupiłam dwa, kupiłam sobie i kupiłam tacie. No, na prezent, tak wiecie, taką drobnostkę. I jestem zachwycona, ale można też zamawiać online, także sobie domówię. Wzięłam tylko parę rzeczy na próbę, ale okazuje się, że, że jest fajnie. To jest Cała kampania, która tam jest właśnie nad jeziorem. Sprzedają swoje produkty, mają bardzo dobre. Już odwracam kamerę i Wam pokazuję. Zobaczcie, takie małe buteleczki. Były większe, no ale nie wiedziałam, czy to jest dobre, czy to jest niedobre. I kupiłam takie średnie, to są tak naprawdę butelki, bo były jeszcze mniejsze i większe. I to jest właśnie ten um, wine, balsami, balsamic vinegar, z, ocet balsamiczny, niewinny. Ocet balsamiczny właśnie z czarną porzeczką. No jakie to jest pyszne, mówię Wam. Wsadziłam już takie dzióbki. Te dzióbki miałam w domu po jakichś tam butelkach i fajnie się mi tutaj sprawdziły. I tu mam trzy oliwy. Jedną mam z Chorwacji, jedną mam z Peru chyba, a, albo Chile, Chile. A druga jest, a trzecia jest, słuchajcie, z um, Portugalii. Mhm. Także na początek mam na razie tą chyba z Chile. I tutaj jeszcze mamy przyprawy. Mateusz tu jakieś przyprawy wybrał do tych mięs, które wiecie, wędzi. I co tu mamy? Chipotle, później mamy beer can, chicken wrap, to coś do chickena, coś z piwem związane. I tutaj mamy garlic onion, cebulowo, mm, czosnkowa, ale z taką nutą wędzonego, smoky roasted, z wędzonego smaku. No i takie to przywieźliśmy skarby. A ja już się z Wami żegnam. Fajnie, że byliście, fajnie, że oglądaliście. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Love you!